Teraz koniecznie trzeba zrobić przejście. No i zdobyć ten 23 punkt. Aby za bardzo tutaj nie wyciągać ręki do Bułgarów. Za daleko sobie wyrzucił Nikołow. Nie najlepsze przyjęcie w polskim zespole. Gruszka z drugiej linii. Blockout! Jest ten wymarzony 23 punkt. Coraz bliżej Polacy tracą nadzieję Bułgarzy. Będzie teraz zagrywał Bartek Kurek w naszej drużynie. A tu Piotrek Gruszka znów kapitalnie. Bartosz Kurek. Lżejsza ta zagrywka z najwyższym trudem tam sięgnął Żegow Nikołow. Będą musieli grać Bułgarzy. Na linię spadła ta piłka. Po raz pierwszy Żegow dopiero kiwa w dzisiejszym meczu. Druga piłka bardzo pewnie zrobił to rozgrywający reprezentacji Bułgarii, ale czy nie za późno? Walentin Bratojew. Michał Ruciak za Kurka, aby pomóc jeszcze w przyjęciu. Jest tam Gacek, jest Bąkiewicz. No i na prawej stronie Michał Ruciak. Bratojew na zagrywce. I w siatkę postawił wszystko na jedną kartę, a to oznacza, że Polacy będą mieli piłkę meczową na wagę awansu do wielkiego finału Mistrzostw Europy. Jeszcze Piotrek Nowakowski w naszym zespole zmienia Pawła Zagumnego. Zmiana na jedno miejsce, a może właśnie to on zablokuje tę ostatnią piłkę. Daniel Pliński, mecz ball dla Polaków. Na palce Kaziński, do niego oczywiście ta piłka, broni tam świetnie Nowakowski, przesunięta krótka, będą jeszcze grali Bułgarzy. Musi wrócić Paweł Zagumny. 20 punkt dla reprezentacji Bułgarii, nie spieszą się teraz, jak zwykle wolno Christo Cwetanow. Powraca Paweł Zagumny, ale to mecz bola będą mieli Polacy. Oczywiście wszyscy na stojąco z polskich kibiców obserwują, miejmy nadzieję, końcówkę tego meczu. Christo Cwetanow. Piłka meczowa dla reprezentacji Polski, skrót. Przyjął Ruciak, Gruszka, czysta siatka! Koniec tego meczu! Jakaś radość w polskim zespole! Rozbijamy, drodzy Państwo, Bułgarów! Rozbijamy i po 26 latach jesteśmy w finale! I kto mówił, że my mamy słabą grupę? I kto mówił, że z najlepszymi nie wygramy? Jesteśmy w finale Mistrzostw Europy! W Izmiru dziękuję serdecznie, Tomasz Wędrowski. Do usłyszenia.